Witam wszystkich, nazywam się Marek Stram, znajdujemy się w sklepie Wawa Bike na warszawskim Bródnie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o bike fittingu. Bike fitting jest dla ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę z rowerem, dla ludzi, którzy już jeżdżą na rowerze i chcą poprawić swoją wygodę, swoją efektywność jazdy. Jeżeli ktoś zaczyna swoją przygodę z triatlonem, jednym z elementów triatlonu oczywiście jest rower, tak? Więc nie musi od razu nabywać roweru czasowego, typowo czasowego, który jest dość dużym wydatkiem. Zaczynamy jeździć na rowerze szosowym. Taki rower szosowy powinniśmy oczywiście dobrze ustawić, czyli bike fitting, ponieważ większość treningów, czy dużo treningów, całą bazę robimy na rowerze szosowym, oczywiście dobrze ustawionym. Rower szosowy sfitowany i ustawiony pod szosę i rower triatlonowy ustawiony i sfitowany pod triatlon. To jest ostatni etap, już najbardziej profesjonalny, ostateczny i przy tym już zostajemy na stałe. Przejdziemy teraz do części praktycznej bike fittingu. Zaczniemy, tak jak wspomniałem wcześniej, od wywiadu. Jeszcze tylko wspomnę, że bike fitting średnio w moim przypadku trwa około 4-5 godzin. Jest to ciągła praca bez żadnych przerw, wywiad, pomiary i część praktyczna. Zdarza się czasami, że bike fitting trwać może do 7 godzin. Z naszym modelem Kasią wcześniej rozpytałem się już na temat kontuzji. Z tego co wiem, jedna, w dużym skrócie oczywiście, skręcona kostka, tak? Prawa? Lewa. Lewa. Całość dokumentacji odnośnie wywiadu dokumentujemy na odpowiednim protokole. Będzie nam to później niezbędne, ewentualne spostrzeżenia będziemy przenosić na rower i sugerować się nimi w trakcie bike fittingu. Jedną z najważniejszych rzeczy jest w rowerze siodełko. Dobre siodełko, czyli odpowiednia szerokość siodełka, to stabilne podparcie kości kulszowych, biodra nam nie pracują na boki i kąty są równe. Więc w tym celu mierzymy sobie rozstaw kości kulszowych specjalnym urządzeniem. Zapraszam, Kasiu. Usiądź sobie, podkurcz nogi, troszkę bliżej. Dobra, możemy zejść. Widzimy tutaj odciśnięte kości kulszowe, troszkę nam już żel się odprężył.
Mierzymy sobie i mamy 130. Chodzi o właściwe podparcie kości kulszowych na siodełku. U Kasi jest 130, więc sugerowane siodełko dla Kasi jest 155. W tym momencie siodełko, kości kulszowe opierają nam się w dosiadzie siodełka, tak zwanym dosiadzie, czyli w tym miejscu i są właściwie podparte. Kolejnym bardzo ważnym badaniem jest badanie wysklepienia stopy. W tym celu położymy stopę na ergometrze. Dobra, odłożymy stopę na bok. Widzimy, że stopy nam się troszeczkę zapadły, nie za dużo, ale troszeczkę ta przestrzeń nam się zmieściła, co świadczy nam o tym, że stopa nam się troszeczkę zapada. I o co chodzi? Chodzi o to, że poza tym, że stopa nam się zapada, daj na chwilkę stopę, to jest bardzo ważne badanie, czyli jeżeli się zapada, w trakcie pedałowania kolano może pracować nam nieliniowo, czyli może nam się uginać. To jest bardzo ważne. To jest jedna bardzo ważna rzecz. Druga bardzo ważna rzecz to jest przeniesienie siły biodro, kolano, stopa, jak najmniejszą stratą energii do osi pedału. Tak jak wspomniałem, ruch powtarzalny, tysiące obrotów. Jeżeli na każdym z tych obrotów przez uginanie tej części, przez zapadanie stopy stracimy ułamki watów, tracimy niepotrzebną energię i może się okazać, że nagle na finisz nam brakuje albo koniec treningu, jedziemy już na resztkach. To jest bardzo ważna rzecz. Wszystkie te sugestie dokumentujemy na protokole, żeby później mieć rozeznanie w trakcie jazdy praktycznej. Kolejnym bardzo ważnym badaniem jest gibkość tylnych mięśni ud i kręgosłupa, czyli tak zwany popularny skłon. Im gibkość jest większa, tym pozycja na rowerze może być bardziej aero, czyli niższa, opad niższy i wysięg troszkę dalej. Położymy sobie ręce na biodra, spuścimy, zablokujemy nogi, spuszczamy tułów do takiego naturalnego zwisu, a później spuszczamy ręce do dołu. Oscyluje w około 1 stopnia. Żeby zobrazować, o co chodzi. Im ten kąt jest mniejszy, u Kasi 1, prawie 0, to jest bardzo dobrze, tym ta pozycja na rowerze i opad może być niższy i wysięg troszkę dalej, czyli niżej i aero. Jeżeli chodzi o ograniczenie, ograniczeniem znacznym jest kąt 30 stopni. Im niżej, tym lepiej, ale jeżeli ograniczenie jest powyżej 30 stopni, wtedy pozycja na rowerze już jest bardzo turystyczna, mostek musi być wyżej i pozycja musi być bliżej. To jest jedno z najważniejszych badań poza siodełkiem, wysklepieniem stopy i ten właśnie skłon. Kolejnym bardzo ważnym badaniem jest ułożenie stopy.
Wygięcie przodostopia jest różne dla obu nóg, a ta noga w trakcie jazdy będzie nam pracować bliżej ramy. Powodem tego może być właśnie to wygięcie. To jest bardzo ważne badanie, jeżeli chodzi o liniowość pracy nóg. U Kasi, tak jak wspomniałem, lewa noga, warus jest, czyli to wygięcie przodostopia w stosunku do linii pięty jest troszeczkę większe. Jeżeli ta noga będzie pracować troszkę inaczej, jeżeli chodzi o rower, próbę praktyczną, będziemy mieć tego przyczynę. Dobra, dziękuję. Przechodzimy do kolejnego badania. Zmierzymy sobie kąt ugięcia nogi wyprostowanej. W tym celu noga musi być luźno. Ja muszę wyczuć ten moment. Luźniutko. Jeszcze raz powtórzymy. Luźniutko. To Cię będzie czekać na bike fittingu. Luźniutko, luźniutko. Dobra. U Kasi jest bardzo dobrze. Następnym badaniem jest badanie ugięcia biodra. Oczywiście mierzymy jedną i drugą nogę. I tu są ważne też różnice, tak? Tu nie mamy czasu na dokładne badanie, ale to co najważniejsze. Kąt lędźwi, to co badaliśmy w skłonie, czyli ta elastyczność Kasi, która jest bardzo dobra w granicach 1 stopnia, w połączeniu z brakiem ograniczenia i z dużym kątem ugięcia biodra, czyli ugięcie biodra do lędźwi, mówi nam, że pozycja na rowerze może być luźniutko, luźniutko, może być bardzo niska, może być bardzo aero i nie jesteśmy niczym ograniczeni, wręcz jest bardzo dobrze. Tylko jest jedna rzecz. W wywiadzie rozpytałem Kasię, że Kasia rozpoczyna swoją przygodę, to jest bardzo ważna rzecz, z szosą. Jest bardzo gibka. W sytuacji, musimy wziąć to pod uwagę, ustawiając pozycję na rowerze. Nie możemy ustawić od razu pozycję bardzo aero, bardzo niską, bo kąty Kasi na to pozwalają. Musimy wziąć pod uwagę fakt, że Kasia zaczyna przygodę z kolarstwem, pozycja na rowerze szosowym jest pozycją nienaturalną i zaczynamy od tych pierwszych jazd, od ustawienia pozycji na rowerze z dużym, dużym zapasem, z tendencją do korekty pozycji już wtedy świadomie, z czasem, z adaptacją, obniżając pozycję troszkę niżej, ewentualnie wydłużając, robimy to już wtedy świadomie. Czyli na początek nie od razu na maksa, bo mimo tego, że gibkość jest duża u Kasi, może pojawić się problem, bo pozycja jest nienaturalna. Przechodzimy do części najważniejszej, najprzyjemniejszej, do właściwego ustawienia pozycji na rowerze. Tak jak wspomniałem wcześniej, zaczynamy od ustawienia siodełka, czyli wysokości i pozycji przód-tył. Następną częścią jest ustawienie pozycji zasadniczej, czyli pozycji za kierownicę, czyli wysięg, opad. Ostatnią częścią jest ustawianie liniowości pracy nóg, obserwacja, jak pracują, jak się układają. Będziemy dążyć do liniowości pracy nóg, czyli do maksymalnych ograniczeń ewentualnych ruchów niepożądanych. Kasiu, kręcimy.
Dobra. Kręcimy, patrzymy sobie tak, do przodu, kręcimy, powolutku zwalniamy. Jeszcze obrocik, jeszcze. Więc zachowując linię pięty w trakcie pedałowania, musimy zatrzymać stopę w pozycji, kiedy prawa korba w tym przypadku jest równoległa do rury podsiodłowej i ustawiamy kąt kolana. Tak jak wspomniałem, około 30, między 30 a 35 stopni. Wyznacznikami są kości kłykieć, krętarz wielki. Musimy go cały czas... Ja za każdym razem wyczuwam, nie zaznaczam na spodenkach, one mogą się przesuwać, więc za każdym razem jest to manualne wyczucie kości i kostka. W tym przypadku u Kasi jest kąt 30-32 stopni. Jeżeli chodzi o kąt, taki mógłby zostać. Następnym badaniem jest ustawienie siodełka przód-tył. Bardzo ważne, jeżeli chodzi o efektywność pedałowania, czyli pion kolana w stosunku do korby i wyprzedzenie kolana. Pokręcimy troszkę. W tym celu wykorzystujemy sznurek z obciążeniem. Dobra. Zachowując linię pięty, po rozgrzewce oczywiście, zatrzymujemy, kręcimy, kręcimy troszkę szybciej i powolutku zwalniamy. Tak, i zatrzymamy nogę przed poziomem. Wcześniej ustawiamy odpowiednią wysokość podstawki. Zatrzymujemy piętę bez ruchu i chodzi nam o tą pozycję, czyli o kolano w stosunku do linii korby. Jeżeli chodzi o Kasię, teraz jest prawie idealnie. To ustawienie jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o zdrowie kolana. Za bardzo do przodu jest źle, za bardzo do tyłu też jest źle. Poza tym największa efektywność pedałowania jest w sytuacji, kiedy kolano ułożone jest właśnie w pionie w stosunku do korby. Oczywiście wcześniej ustawiliśmy bloki, sugerując się wcześniejszym badaniem. Przechodzimy do ustawienia pozycji zasadniczej, głównej na rowerze. W tym celu montujemy specjalny mostek do szybkiej regulacji obciążenia, szybkiej regulacji mostka. Umożliwia nam to zmianę w wielu płaszczyznach: góra, dół, przód i tył, tak? Po dokonaniu wymiarów odczytujemy kąty i dostajemy długość mostka sugerowaną po bike fittingu, tak?
Dobra. Jeżeli chodzi o pozycję tą główną zasadniczą i o opad, sugerujemy się gibkością, doświadczeniem w kolarstwie, ilością przejechanych kilometrów, celami, a przede wszystkim właśnie ewentualnymi ograniczeniami. U Kasi nie ma tych ograniczeń, ale tak jak wspomniałem, Kasia zaczyna swoją przygodę z kolarstwem i nie ustawiamy od razu pozycji super niskiej, super aero, ponieważ jest to pozycja na szosie, jest pozycja nienaturalna, musimy się powoli do niej adaptować. Dobra, złap sobie za chwyty. Pozycją zasadniczą na rowerze szosowym jest pozycja za klamką manetki, wiadomo dlaczego, szybki dostęp do hamulców, to jest pozycja zasadnicza. Później mamy dolny chwyt. Ten chwyt w zasadzie jest na rozjazd, powrót do domu po treningu. Takim kątem wyjściowym pozycji na rowerze jest kąt krętarz wielki, środek ramienia, dłonie. Ten kąt w zależności oczywiście od proporcji ciała. Możemy mieć dłuższe ręce w stosunku do tułowia, ale wyjściowym kątem jest kąt około 90 stopni. To jest ten kąt i dążymy do tej pozycji. Przechodzimy do rzeczy bardzo ważnej, czyli do liniowości pracy nóg. W tym celu, kręć Kasiu. I w tej sytuacji sprawdzamy, jak pracują nogi. Jeżeli są jakieś ewentualne ruchy, nie są oszukane, noga pracuje niestabilnie, nie ma liniowości pracy nóg, stosujemy wkładki do butów, ustawiamy odpowiednio bloki w tym celu, żeby ta praca była odpowiednia. U Kasi jak na razie wszystko pracuje dobrze. Ja tylko wspomnę o tych wkładkach. Dobra, Kasiu, możesz nie kręcić. U Kasi jest wysklepienie średnie. Wysklepienie średnie stopy i ta część u Kasi jest pusta. Wkładki odpowiedniej grubości powodują to, że ta część jest podparta. Tym samym przy dobrze opiętym bucie, dobrej sztywności podeszwy, energia biodro, kolano, stopa przenoszona jest jak najmniejszą stratą do osi pedału. Czyli kolejna rzecz bardzo ważna w rowerze. Dobre siodełko, dobra, bezpieczna pozycja, odpowiednie kąty i oczywiście wkładki, które podpierają tą część, która jest pusta w bucie. Trzy najważniejsze rzeczy. Po skończonym bike fittingu, po rozmowie, po informacjach o tym, co możemy zrobić mostkiem świadomie, tak, z czasem, rower jest mierzony, wszystkie pomiary dokumentowane są na odpowiednim protokole. Mamy wymiary, oczywiście tutaj nie są wypełniane, mamy wymiary przed bike fittingiem, po bike fittingu, konsultowane są zmiany, jakie nastąpiły, co one mają dać, jak to się ma przenieść na rower. Generalnie Im większe zmiany w ustawieniu pozycji, jeżeli ktoś jeździł na pozycji innej, złej, tym trzeba dać sobie troszeczkę dłużej na to, żeby się do tej pozycji nowej przyzwyczaić. Trzeba dać sobie jakiś miesiąc czasu intensywnej jazdy, żeby się z tą pozycją oswoić i do niej się przyzwyczaić. Ponieważ jak ktoś jeździł w złej pozycji rok, dwa, trzy, cztery i nagle tą pozycję mu zmieniono, to przy pierwszych jazdach może czuć dyskomfort. I może być sytuacja taka, że byłem, zapłaciłem, a coś jest nie tak. Trzeba dać sobie troszeczkę czasu. Tak w dużym skrócie wygląda bike fitting. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam na stronę www.akademiatriathlonumazda.pl. Dzięki wielkie.